To, co obecnie dzieje się na naszej planecie, to wielkie przesunięcie energetyczne. Ziemia opuszcza swój gęstszy stan i przechodzi w bardziej subtelny stan wibracyjny. Mówiąc o wibracji, proszę, abyście zrozumieli to jako wymiary. Czym są wymiary? Nie są to fizyczne miejsca, jak wielu sądzi, lecz stany świadomości wibrujące w określonym zakresie częstotliwości. Każdy wymiar wibruje zgodnie ze specyficznymi prawami i częstotliwościami. Planeta Ziemia wibruje w wymiarze zwanym trzecim wymiarem. Jest to wymiar bardzo gęsty energetycznie i charakteryzuje się stanem świadomości wciąż opartym na egoizmie, separacji, konkurencji i dualności. Wraz z tą zmianą energetyczną następuje wzrost częstotliwości siatki planetarnej, abyśmy mogli osiągnąć tak zwany piąty wymiar. Piąty wymiar z kolei jest wymiarem, który wibruje znacznie szybciej pod względem wibracyjnym niż trzeci. Charakteryzuje się on stanem świadomości opartym na miłości, współczuciu, jedności i prawie braterstwa. To właśnie w piątym wymiarowym stanie świadomości będzie budowana nowa Ziemia. Gdy nasza planeta i zbiorowa świadomość przechodzą z rzeczywistości trójwymiarowej do rzeczywistości pięciowymiarowej, dramatyczna transformacja jest konieczna dla tych, którzy zostali wybrani do przewodzenia tej transformacji. Proces ten obejmuje zmianę z ciała opartego na węglu na ciało oparte na kryształach. Nasze obecne trójwymiarowe ciała, przystosowane do gęstości i wibracji sfery trójwymiarowej, nie mogą już wspierać wysokich częstotliwości, gdy wibracja Ziemi się intensyfikuje. Wybrańcu, w tobie zachodzi gwałtowna zmiana, której możesz nawet jeszcze nie być świadomy. Twoje tradycyjnie oparte na węglu ciało przechodzi transformację w kierunku struktury krystalicznej. Ciało krystaliczne rezonuje na wyższej wibracji, dostosowując się do częstotliwości pięć D. Ta nowa forma jest lżejsza, bardziej zwinna i ma rozszerzone możliwości i zdolności. Komórki krystaliczne przewodzą więcej energii świetlnej i mają solidną spójność strukturalną, pozwalającą ciału płynnie się poruszać. To przejście na bazę krystaliczną nie jest jedynie fizyczne, ale głęboko duchowe, sugerując, że nasze ciała są dostrojone do wyższych częstotliwości energii i świadomości. Implikacje są ogromne. Ciało krystaliczne jest zaprojektowane do zatrzymywania i kanalizowania większej ilości światła, zwiększając naszą energię wibracyjną i łącząc nas głębiej z wszechświatem.
Objawy tej zmiany są różnorodne. Niektóre dni możesz odczuwać intensywne zmęczenie lub niewytłumaczalny smutek. Innym razem możesz doświadczać głębokiego kwestionowania swoich życiowych wyborów. Nie są to tylko wyzwania, ale wyraźne znaki, że twoje ciało się dostosowuje, że synchronizujesz się z energiami krystalicznymi, niezbędnymi dla naszej ewolucji na nowej Ziemi. Przekształcenie w formę krystaliczną jest istotnym etapem wzniesienia. Pozwala nam w pełni ucieleśnić energię pięć D i rozkwitać w wyższym stanie świadomości. Stare ograniczenia znikają, gdy pojawiają się dary ciała krystalicznego. To naprawdę ekscytujący kamień milowy w zbiorowym przebudzeniu ludzkości. Im bardziej jesteś świadomy tego procesu i im wyższa jest twoja wibracja, tym łatwiej będzie ci zasymilować te nowe energie w swoim fizycznym ciele. W rezultacie osoby przechodzące tę zmianę mogą doświadczać różnych oznak i objawów, gdy ich ciało dostosowuje się do tego nowego stanu. Jednym z głównych znaków przechodzenia do ciała krystalicznego jest odczuwanie ekstremalnego zmęczenia i wyczerpania. W tym okresie planetarnej transformacji wielu z wybranych budzi się z uczuciem, jakby pracowali całą noc, podczas gdy inni doświadczają nagłych fal senności w ciągu dnia. Wielu próbuje za wszelką cenę oprzeć się chęci snu, ale moja rada dla ciebie jest prosta. Nie walcz z potrzebą snu. Wielu z was jest wzywanych do pracy w sferze duchowej w nocy. Zmęczenie, które czujesz po przebudzeniu, wynika z intensywnej pracy, którą wielu z was wykonuje ze swoimi duchowymi mentorami. Rano wasze fizyczne ciała ponoszą ciężar tego energetycznego zużycia, co skutkuje uczuciem wyczerpania. Jest wiele pracy do wykonania na płaszczyźnie duchowej, a stosunkowo niewiele osób jest dostępnych do pomocy. Dlatego każda pomoc jest bardzo doceniana. Wahania nastroju i fluktuacje emocjonalne, których doświadczają niektórzy z wybranych, wynikają z oczyszczania zachodzącego w naszych czterech niższych ciałach – fizycznym, mentalnym, emocjonalnym i duchowym. To oczyszczanie wydobywa na powierzchnię wszystkie cienie, które były w nas nagromadzone i tłumione przez długi czas. Te nowe energie zrywają zasłony, które w jakiś sposób zakrywały kwestie wymagające większej uwagi. Wszystko jest nam ujawniane, abyśmy mogli uzdrowić tę sytuację. Dlatego ważne jest, aby pozwolić temu procesowi oczyszczania rozwijać się naturalnie.
Innymi słowy, nie powinniśmy mu się opierać. Nie unikaj odczuwania tego, co czujesz. Nie zaprzeczaj swoim uczuciom. Zamiast zaprzeczać lub tłumić swoje emocje, staraj się zrozumieć, co próbują ci powiedzieć. W tym czasie potrzebujemy więcej samoakceptacji i współczucia dla siebie. Dla tych z nas, którzy od pewnego czasu są na ścieżce duchowego przebudzenia, dzwonienie w uszach może stać się częstym i niekomfortowym zjawiskiem. W pewnym momencie to konkretne dzwonienie jest spowodowane rozwojem szyszynki, znanej również jako przysadka mózgowa. Szyszynka zawiera znaczną ilość kryształu kwarcu, który jest odpowiedzialny za transmitowanie i odbieranie częstotliwości wibracyjnych. To sprawia, że gruczoł ten jest kluczowym elementem w naszym połączeniu z innymi wymiarami. Gdy pojawia się to brzęczenie, jest to znak zwiększenia częstotliwości docierających do ciebie. Jeśli twoja szyszynka nie jest jeszcze w pełni zdolna do dekodowania lub interpretowania tych energii, objawi się to jako hałasy lub sygnały dźwiękowe, które mogą się różnić wysokością tonu od wysokiego do niskiego. Ponadto te szumy mogą również wskazywać na obecność bezcielesnych duchów lub pozaziemskich istot gwiezdnych komunikujących się z tobą, dalej aktywując twoją szyszynkę i powodując te dźwięki. Dzwonienie w uszach jest jednym z najczęstszych objawów procesu planetarnej transformacji. Zachodzi energetyczna rekalibracja i dostosowanie w naszych fizycznych ciałach, abyśmy dostroili się do nowej częstotliwości Ziemi. W tym okresie planetarnej transformacji wielu z wybranych zgłaszało w swoich konsultacjach doświadczanie niezwykłych zjawisk wizualnych, widząc dziwne kolory lub obrazy, których nigdy wcześniej nie spotkali. Niektórzy nawet szukali porady medycznej u okulistów tylko po to, by odkryć, że nie ma fizycznego problemu z ich wzrokiem. Jeśli to do ciebie przemawia, bądź spokojny. Jeśli twój lekarz potwierdził, że nie ma problemów ze wzrokiem, to to, czego doświadczasz, nie jest problemem fizycznym, ale rezultatem nowych energii przybywających na planetę. Te energie mogą znacznie wzmocnić twoje pięć zmysłów, zwiększając twoją wrażliwość pozazmysłową, znaną również jako jasnowidzenie. Termin ten odnosi się do zdolności widzenia poza płaszczyzną fizyczną. Ta zdolność psychiczna pozwala jednostkom postrzegać duchowe wymiary. Jasnowidzenie nie tylko pozwala ci widzieć inne wymiary, ale także aury ludzi.
Ten rodzaj zdolności jest formą percepcji wizualnej wykraczającą poza fizyczne oczy, pozwalając ci widzieć bioenergię otoczenia. Przebudzenie twojego jasnowidzenia może skutkować rozmazanym widzeniem lub widokiem błyszczących obiektów. Możesz widzieć świecące cząsteczki lub białawą chmurę wokół ludzi, roślin, zwierząt lub przedmiotów. Możesz też widzieć geometryczne kształty lub jasne kolory, lub nawet zauważyć białe kształty w twoim widzeniu peryferyjnym. Jeśli to się zdarzy, zachowaj spokój. To są po prostu twoi duchowi przewodnicy i mentorzy blisko ciebie. Inni zgłaszają widzenie nieprzezroczystych lub przezroczystych obiektów, a niektórzy, gdy zamykają oczy, nie widzą już ciemności, ale czerwonawy odcień. To wszystko są znaki, że stajesz się coraz bardziej wrażliwy na rzeczywistość wokół ciebie. Nie tracisz zmysłów. Wręcz przeciwnie, twoje fizyczne widzenie się zmienia i teraz doświadczasz nowych sposobów postrzegania rzeczywistości. Bądź cierpliwy i zrozum, że to wszystko jest częścią procesu transformacji. Zmiany w diecie są również jednym z najczęstszych objawów u tych z nas, którzy przechodzą intensywne adaptacje w naszych fizycznych ciałach. Nasze fizyczne ciała przyjmują wiele toksyn przez wodę i jedzenie. Powszechnie wiadomo, że żywność w puszkach lub mrożona, a szczególnie ta zawierająca mięso zwierzęce, ma znacznie niższą częstotliwość wibracji w porównaniu z naturalną żywnością pochodzącą bezpośrednio z ziemi. Z tego powodu wiele osób przyjmuje teraz wegetarianizm lub weganizm jako alternatywne wybory żywieniowe, ponieważ ich fizyczne ciała są już rekalibrowane do tego nowego poziomu energii. Te osoby mają tendencję do spożywania pokarmów o wysokiej wibracji, preferując organiczne i naturalne warzywa od ciężkich, uprzemysłowionych pokarmów. Ta zmiana nawyków żywieniowych następuje naturalnie, bez wysiłku, w miarę jak zwiększa się ilość światła w ciele danej osoby. Dokonując tej transformacji w swojej diecie, nie tylko ułatwiasz asymilację tych nowych energii w swoim fizycznym ciele, ale także pomagasz całkowicie odtoksycznić swój system. Problemy trawienne są również powszechne wśród wybranych w tym okresie transformacji. Twój układ trawienny jest wyjątkowo wrażliwy na zmiany energetyczne i możesz doświadczać objawów takich jak wzdęcia, gazy lub zmiany apetytu.
Te zaburzenia trawienne służą jako metoda twojego ciała do wydalania toksyn i starych energii, ułatwiając w ten sposób przejście do twojej nowej, krystalicznej formy. Niezbędne jest, aby zwracać uwagę na sygnały twojego ciała i modyfikować swoją dietę, aby wspierać ten proces. Wybieraj lżejsze, bogate w składniki odżywcze pokarmy, które są zgodne z wyższymi potrzebami wibracyjnymi twojego zmieniającego się ciała. Podczas przejścia do ciała krystalicznego ty, jako jeden z wybranych, możesz odkryć, że coraz trudniej jest ci się skoncentrować i zachować skupienie. Może to być szczególnie trudne, jeśli jesteś przyzwyczajony do ostrej jasności umysłu i silnej zdolności koncentracji. Jednak ważne jest, aby zrozumieć, że ten brak skupienia jest naturalną częścią twojego procesu transformacji. W miarę jak twoje ciało integruje wyższe częstotliwości i więcej światła, twój umysł również dostosowuje się do tych zmian. Ta zmiana może skutkować mentalną mgłą, gdzie myśli wydają się rozproszone, a utrzymanie spójnego toku myślenia staje się wyzwaniem. Twój mózg uczy się działać na podwyższonym poziomie świadomości, co może tymczasowo zakłócić twoje zwykłe funkcje poznawcze. Możesz zacząć zadanie tylko po to, by łatwo się rozproszyć, lub możesz mieć trudności z zapamiętywaniem szczegółów i informacji, które wcześniej przychodziły ci bez wysiłku. To tak, jakby twój umysł adaptował się do nowego sposobu przetwarzania i przechowywania informacji. A ten okres adaptacji może wydawać się mgłą zaciemniającą twój mentalny krajobraz. Są również doniesienia o ludziach, którzy podczas snu w nocy są w stanie uzyskać dostęp do pewnych wydarzeń w przyszłości. Czy to wydarzeń dotyczących kwestii osobistych, czy nawet wydarzeń związanych z globalnymi katastrofami, które jeszcze nie nastąpiły w naszej rzeczywistości. Ponieważ te nowe energie przybywają w dużych ilościach na planetę, promują one swego rodzaju przeplatanie się rzeczywistości, umożliwiając wybranym dostęp do innych linii czasowych, które współistnieją obok rzeczywistości Ziemi, w której się znajdujemy. W miarę postępu w kierunku ucieleśnienia struktury krystalicznej możesz zauważyć eskalację intensywności emocjonalnej i wrażliwości. Ta zmiana może być głęboka i czasami przytłaczająca. Radość, smutek, gniew czy miłość mogą wydawać się niezwykle głębokie, zaskakując cię swoją siłą i wpływem. To intensywne doświadczenie emocjonalne jest częścią mechanizmu twojego ciała, który ma na celu oczyszczenie przestarzałych wzorców emocjonalnych i zrobienie miejsca dla nowych energii o wyższej częstotliwości. Twoje reakcje emocjonalne coraz bardziej rezonują ze strukturą krystaliczną, charakteryzującą się większą wrażliwością i świadomością.
Wraz z tą transformacją stajesz się bardziej wrażliwy na emocje innych i ogólny ton emocjonalny twojego otoczenia. Nawet jeśli kiedyś byłeś oderwany lub odporny, teraz możesz czuć się głęboko pod wpływem energii i nastrojów ludzi wokół ciebie. Ta zwiększona wrażliwość może być zarówno błogosławieństwem, jak i wyzwaniem, ułatwiając głębsze połączenia z ludźmi, a jednocześnie wymagając starannego zarządzania twoimi granicami emocjonalnymi. W tym okresie podwyższonej świadomości emocjonalnej, długo pogrzebane emocje i nierozwiązane traumy z przeszłości mogą wypłynąć na powierzchnię w poszukiwaniu uznania i uwolnienia. W miarę przechodzenia do stanu krystalicznego, prawdopodobnie nastąpi zauważalny wzrost twoich intuicyjnych i psychicznych zdolności. Wielu z was wybranych ostatnio doświadcza drastycznych zmian w swoim wzorcu snu, gdzie możecie budzić się między trzecią a trzecią trzydzieści rano przez kilka dni z rzędu. Może to się zdarzyć z wielu powodów, czy to z powodu złej diety, stresu czy niepokoju, ale w szczególności istnieje też inne wytłumaczenie. Dzieje się tak z powodu ogromnej ilości energii, którą zakotwiczasz w swoim fizycznym ciele wraz z aktualizacją twojego D N A. Twoje wyższe ja i twoi duchowi przewodnicy budzą cię w tym czasie, ponieważ zgromadziłeś dużą ilość energii, która ma być zakotwiczona na powierzchni Ziemi, a aby to zrobić, musisz być uziemiony i przytomny w tym momencie. Jesteś też proszony o wcześniejsze budzenie się, gdy światło jest jeszcze obecne, ponieważ pomaga to szybciej dostosować te częstotliwości w twoich fizycznych ciałach. Im więcej światła dziennego złapiesz, tym lepszy proces zakotwiczania i uziemiania energii, które otrzymujesz, aby były rezonowane w całej planecie. Obecnie widzimy, że wiele osób nieświadomych tych informacji stosuje leki i środki przeciwbólowe jako sposób na złagodzenie lub wyeliminowanie niektórych z tych objawów. Bądź bardzo ostrożny, robiąc to, ponieważ niekontrolowane używanie środków przeciwbólowych może sprawić, że reperkusje tych objawów będą jeszcze gorsze. Zalecenie jest takie, aby ludzie zachowali spokój i wiedzieli, że wszystkie te fizyczne i energetyczne objawy są tymczasowe, wskazując jedynie na to, że twoje fizyczne ciało przechodzi całkowitą transformację. Moi drodzy wybrani, mam nadzieję, że podzielone tu spostrzeżenia przyniosą wam pocieszenie i spokój w tych czasach transformacji. Nie opierajcie się tym zmianom, ale pozwólcie procesowi oczyszczania rozwijać się naturalnie. Nie bójcie się nowego, nie ma potrzeby strachu, ale raczej świadomości. Dajcie sobie czas, praktykujcie cierpliwość i współczucie, dostosowując się do tych nowych energii.
Wiedzcie, że wewnętrzna transformacja jest procesem indywidualnym, a nie zbiorowym, więc nie czekajcie na zbawicieli. Bądźcie swoimi własnymi zbawicielami. Bądźcie zmianą, którą chcecie zobaczyć w świecie. Nie próbujcie narzucać innym swoich prawd. Pozwólcie ludziom być tam, gdzie są. Ci, którzy są przeznaczeni do przebudzenia w tym okresie, zrobią to. Nie jest waszym obowiązkiem próbować ich obudzić. Waszym obowiązkiem jest zainicjowanie tej zmiany w sobie, abyście później mogli stać się przykładem dla otaczających was ludzi.